Szukamy ruin obozu koncentracyjnego w Sławięcicach i szpitala.
I szpitala.
Trafiliśmy na coś takiego.
I to jest chyba schron przeciwlotniczy.
Fajne, trzeba to zobaczyć.
Bo taki sam jest niedaleko. Bliżej cywilizacji. O, o. O, o.
Uuu.
U.
Latarenkę trzeba. Ale coś tam jest.
O, o.
Czekaj, czekaj, już latarkę wyciągnąć.
Kurza twarz.
Fajne, duże.
Czekaj, wygoń najpierw borsuki.
To było drewnem obudowane, patrz. No co to jest?
Jej, ale, ale czad.
Jeruna.
Ha.
Czymś takim to jeszcze nie byłem.
Patrz pod nogi. Idę pierwsza.
A idzie pierwsza i cię to zezrę.
Pum, pum. Jej, ale ekstra.
Fajne. To już to jest z zimnej wojny?
To jest niemieckie.
A niemieckie.
Chyba.
Trzeba będzie poczytać, bo tak przypadkowo trafiliśmy.
Oj, yy, niemieckie.
Niemieckie, a czemu napisy są?
Tak.
O, o proszę. Jeszcze z zachowanymi napisami. Nur für Krankenhausisten. O Jezu. Nie, nie, słaby jestem w tychże językach. Idziemy dalej?
Czekaj na mnie.
No czekam.
To chwilę potrwa.
Będziesz to tłumaczyć?
Ja nie, zna, ja nie znać niemiecki. <laughs>
Nur für. Też nie wiem, co to znaczy.
Tylko dla kogoś tam.
Może jakieś wyjście awaryjne tylko dla godnych. Tu były drzwi nawet. I co tam?
Dla kogo to? Kawał budowli w lesie. Kryte. I co?
Dom Krankena.
Dom Krankena? A co to Kranken?
Tylko dla domu Krankena. Nie wiem.
Może coś z Krakena.
Czekaj.
Ale chodź, później będziesz tłumaczyć.
Ale ja chcę teraz.
Wentylacja. Dziwne, było budowane drewnem. Nie widziałem takich jeszcze.
Hop, hop. Hop, hop.
Hop, hop.
Hop, hop.
I co, czyje to było?
Nie wiem, no napisy są po niemiecku. A tu były niemieckie zakłady produkujące benzynę syntetyczną i inne w okolicy.
A, i po to ten obóz pewnie. Tu też jest napis jakiś.
I, o, i obozy w okolicy były różne. Spróbuję tutaj.
Nur für Krakenus.
Straszysz, straszysz dziki.
Jejku, ale to jest strasznie. Nie byłam jeszcze w takim czymś.
No. To będzie część tego obozu na pewno, wiesz, tych fabryki tego, tego paliwa.
Czekaj. Czekaj, czekaj. Możesz mi to